Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry FIFA 23. Wam chwaliłem się w ostatnim odcinku, że kupiłem tego pada i grałem nim. Miałem z wami zagrać, ale tylko zdążyłem przestawić pada z racji tego, że drugi odcinek coś tam się zjebał. Bo tym padem coś chyba kliknąłem niechcący czy coś, po prostu no się nie nagrało dobrze.
EA Sports in the game.
Dlatego właśnie już się wkurwiłem, no bo pierwszy odcinek mi się na komputerze stacjonarnym zjebał. Tak, nie tak ostatecznie, plus no ten pad jakiś taki dziwny jest. Ale myślę, że da się żyć, tylko po prostu dziwny, no bo też niektóre przyciski są przestawione. Wam chyba to pokazywałem na ostatnim odcinku. O, teraz tutaj trzeba klikać. Ale no myślę, że da się jakoś grać na tym. Skoro mecz pierwszy wygrałem 1-1, no to myślę, że zagramy już teraz FIFA World Cup. Czemu tylko Woman jest? O, na przykład to. W Katarze zagramy. Tak, to największa arena świata. Mężczyźni. Chujowo, no bo jak to się mówi, tamte dziewczyńskie nie mogę grać na padzie. Bo patrzyłem, zanim was nie było, w sensie zanim się okazało, że mi się film zjebał. To się okazało, że nie mogę grać na padzie właśnie. Dlatego też odpalam to, bo miałem odpalić od nowa tamto, ale skoro jest oddzielne, no to myślę, że oddzielny zagram. 84, 86. Zagram może Anglią. Aha. Zagramy Anglią, niby największy skład, ale ja z tym padem problemy, no bo tak jak wam mówiłem, coś się pojebało. I wiecie, no jak to jest. Turniej niestandardowy. Konfigurację zrobię, o, może coś zmieniam. Ustawienia. Podstawowe sterowanie, może tutaj coś się pozmienia. Jak się uda, to się uda, jak nie, to nie. Też nie da rady? Ale jajca, czemu nie da rady? R, żeby na nowo połączyć.
Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Dobra, ja nie zapisuję z racji tego, że że coś mi tutaj się nie zgadza. Jeszcze raz weźmiemy. Zobaczymy jeszcze raz, no, o co tu chodzi, że nie można grać na padzie niby. Tam ja rozumiem, bo tam zrobiłem nową grę, to tam może nie da rady dlatego. Ale tutaj... No bo jak to bardziej nie można grać, to dobrze mogę robić starą karierę. No bo ten, no bo i tak nic z tego nie wyjdzie. Nie. Ja pierdzielę, niby jest LT, RT na górze macie? A ten, a coś kuźwa nie pasuje. Czemu tak dziwnie? Ja spróbuję jeszcze jeden patent zrobić. Ale pytanie, czy mi to się uda. Tylko nie wiem właśnie, bo pewny nie jestem, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wyjść z gry to nie. Konfiguracja, profil. O, w profilu może. Zarządzanie profilami. Nie, mi nie o to chodzi. Mi chodzi, żeby nowy założyć profil. Kuźwa, no. Profil, czas grania, edytuj zespoły, składy, stwórz zawodnika. Może to być to. No na przykład ten. No może być od biedy, no.
No i teraz ciekawe, jak ja ten profil wczytać. Nie, wczytać profil. Zarządzanie profilami. Kurde, no nie wiem jak to ustawić w ogóle. Profil. Zarządzanie profilami. Tylko jeden profil jest, czy jak? No kuźwa. Nie czaję chyba nic. Centrum treningowe, konfiguracja, przystępność. Dobra, w sumie usunę, bo i tak nic mi tu nie szkodzi. Usunę tamten. Chociaż tutaj tych profili sporo jest. Nie no kurwa, nie wiem jak to zrobić, no żeby zagrać. Wyjść z gry to ja nie chcę. Tylko ja chcę... Może w ten sposób zrobić. Nie, bo tu czas leci, zaraz mecz się zacznie, a nic nie zrobiłem. Bez kitu. Jeszcze będę jajca, jak wyjdzie, że znowu ten kolejny mecz nie wejdzie. Ustawienia. Podstawowe sterowanie. Dostosuj sterowanie. No i po staremu, kuźwa. Czemu tak dziwnie? Bez jaj. Chyba że tutaj spróbować w ten sposób. Szybki mecz. Finał. O, tu się da, kuźwa. To ja w takim razie usunę ten zapis. I ten, czy tam zrobię na nowo i zobaczymy, jak to wyjdzie teraz.
Nowa gra, tryb typu poprowadź. No dobra, nowa gra, no niech stracę. No tak ono. 83. Australia ma dosyć dobry, ale... Dobra, wezmę Australię jak tak. Szkoda, że tu Torresa nie ma, ale spoko. Tutaj może być. No niech będzie tak o na przykład. Albo dobra. Bez kitu. Coś mi tu nie pasuje. Czemu nie można tego pada wgrać? Oficjalna gra z padem. O, tak o. Jak znowu nie wejdzie pad, to już się wkurwię. Bo wychodzi na to, że kupiłem go bez sensu. Naprawdę. Hiszpania, jesteśmy pierwsi. Z grupy na razie nie wyjdziemy. Konfiguracja. Ale się wkurwię, jak wyjdzie, że bez pada będzie. Ale się wkurwię. Hajo. Serio bez pada będzie? No i czemu bez pada, ja się kuźwa pytam. Ja się boję ruszyć inny przycisk, żeby mnie zaraz nie wyjebało. O to chodzi, że on działa tak o. Dobra, ja zrobię taki manewr, że zagramy tymi, w razie w ucieknę. A zobaczymy, czy zagram padem właśnie. Bo może tak specjalnie jest.
Się okaże w sumie. Nie no, jeżeli dobrze zgaduję, no to nie w chuja lecę, tylko po prostu tak piszę, a nic się nie dzieje. Zobaczymy, no. Ja na razie zagram próbny mecz tutaj, o. Przewinę już to wszystko, no bo i tak to nie ma sensu. I zobaczymy najwyżej w razie W. No jakby jak nie wyjdzie gra padem, no to wtedy zagramy, no, po staremu, klawiaturą.
Czas na moment, na który czekali wszyscy kibice świata. Przed nami mecz otwarcia mundialu.
Ale się wkurwię, no bo wyjdzie, że 5 dych wywaliłem w błoto.
Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami.
No już, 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 już.
Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski.
No szybciej, no.
Obie drużyny nie mogą doczekać się pierwszego meczu na mundialu. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Ajo.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś
Nie idzie mi. Ustawienia. No powinno być, kurwa. Wrzutka. Strzał. Kontroler, no. Poruszanie się L. A, dobra, chyba wiem, o co chodzi. Chyba wiem.
sobie awans. Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
Ja pierdolę. Ale jajca. To czemu tak dziwnie? Klawiaturą normalnie chodzę, czemu nie mogę chodzić tym? Ja pierdzielę, co tu się porobiło? Bez kitu. Masakra. Dobra, ja najwyżej ten, popatrzę, jak to się mówi. Ten, samemu najwyżej kiedy. No i teraz nie wiem, czy ja mam to wygrać, czy jak. No ale dobra, zagramy to, no bo już szkoda zapisu robić, skoro już zaczęliśmy. Zagramy i wygramy może.
Ale chujowo, że ja kupiłem pada, którego nie użyję.
Irene Paredes. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie.
A jeszcze kurwa z tym pojebanym tym. Nie no, najbardziej mnie wkurwia zmiana ludzi, że nie mogę zmienić tutaj swobodnie. Niby nic takiego, bo z tym niby da się żyć, ale wkurwia to.
Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Akcja jeszcze trwa.
Ta, nie koniec. Mój koniec na dzisiaj wrażeń, już mam dość.
Nic z tej akcji jednak nie będzie.
Niewiele zabrakło, by ta piłka wpadła do bramki, ale jednak gola dającego prowadzenie nie ma. Czekamy na kolejne, tym razem udane próby.
Ja już mam dość tego wszystkiego.
Venegas. Mocne, czyste wejście.
Ja myślałem, że będę się cieszył, a to chuj.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Nadal coś z tego może być. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny.
A ja.
Naprawdę wyborna interwencja, Tomku. Tu przecież praktycznie musiał być gol, a tymczasem dalej remis.
Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie?
No chyba im mało wrażeń, skoro zaczęli
Udało się odzyskać piłkę po walce.
tak o.
Okazja na prowadzenie. No w końcu bramka!
Pykło! Uratowałem mój honor, stary.
Udało im się. Mamy pierwszego gola.
Bez kitu.
No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Się udało. Wyszło.
Prowadzą zatem 1-0. Czy zdoła trafić? I rozpoczniemy grę od bramki, a wyglądało to nieźle.
A ja. Se może.
No nie, nie, tak nie powinno się zagrywać.
Wychodzi na to, że pad będzie tylko na towarzyskich meczach.
Prosta strata.
Trochę mnie to wkurwia, ale już co poradzisz. To nie zależy ode mnie.
Cały stadion chce strzału. Dobrze teraz, wybroniła to.
A ja. Towarzyskich mało gram, bo ja lubię grać te zawodowe.
Odgwizdany faul za to zagranie. Będziemy mieli rzut wolny.
Ale...
Dobrze wybija, już po zagrożeniu.
I tak wygraliśmy, to nie ma co się w sumie stresować.
Bardzo pasywnie teraz grają. Drużyna przeciwna może przycisnąć. Czujny blok. Ta wrzutka mogła być groźna. Rykoszet i tylko rzut rożny, ale wciąż atakują. Zbyt czytelne dośrodkowanie, bądźmy szczerzy.
Tak.
Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry.
Nie ma to jak grać pod presją, kuźwa.
Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Mogło być teraz niebezpiecznie, ale obrona nie pozwala na to dośrodkowanie.
A, myślałem, że jemnie. A bym się śmiał.
Szansa! To nie mogło wpaść.
A ja.
Pewna interwencja w bramce.
Wiecie co, ja chyba zagram z wami kolejny mecz na starej lidze, bo wychodzi na to, że dziewczyny i tak są.
Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Czy zdoła strzelić?
A, zagapiłem się.
Nie ma bramki!
Wychodzi na to, że dziewczyny są i tak.
Przegrany pojedynek.
Pad coś tam się spierdził.
To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji.
Więc... A ja se radzę bez tego sprintu. Jakoś. Więc myślę, że możemy grać.
Teraz ładnie minęła rywalkę. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać.
Ale spierdoliłem.
Ależ fantastycznie teraz to zrobiła. Bardzo dobrze teraz drybluje. Nie daje sobie zabrać piłki. Herrera. I znowu są przy piłce.
Chujowo wyszło z tym padem, no ale co ja poradzę?
Ona Batie. Wolna flanka. Jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. I teraz zbiega do środka. I udana interwencja.
A ja. Za lekko chyba, mi się wydaje.
A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. I znowu to samo. Za łatwo tracą piłki. Piłka w pole karne. Ma tam kto wykończyć.
A ja! Żeś teraz kurwa strzelił.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry.
No, no. Bez kitu. Ale 1-0 się udało wystrzelić, to jest dobrze, o to chodzi.
I właśnie teraz rozpoczyna się druga połowa meczu fazy grupowej Mistrzostw Świata.
Mnie wkurwia ta zmiana ludzi, że nie mogę zmienić swobodnie.
Strata i muszą teraz uważać.
No, albo trzymam tu, albo trzymam tu i mnie to wkurwia. Takie coś.
Granados. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni.
O, najlepiej, jeszcze mnie skosił się.
Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry.
Ale kontra nie wyjdzie.
Herrera. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Sędzia odgwizduje spalonego. To wszystko było na granicy.
No. Ja nie wiedziałem, ale coś czuję, że on ma rację.
Alexia. Będziemy teraz mieli wrzut z autu.
Kurwa. Się zagapiłem znowu.
Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Hermoso!
A jo.
Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Głęboko w pole karne zagrywa.
Nie no, farta ma i tyle.
No umówmy się, dla takiej bramkarki to łatwizna. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny.
Niestety nie dla nas. O to chodzi.
Alvaro. Rodriguez. Usiłuje strzelać. Bez problemu obroni to bramkarka.
Ale tak to możesz strzelić se do dziecka 5-letniego.
Była niby próba strzału, ale to jest właśnie problem.
I to nie zawsze.
Nie stwarzają wiarygodnego zagrożenia dla bramki, a przecież przegrywają jednym. Zrobiło się teraz groźnie.
I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi.
A ja. Przedobrzyłem.
No trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole.
Zmarnowana szansa i impuls do lepszej gry dla drużyny przeciwnej.
Wszystko prawda, wszystko prawda.
Venegas. Nie udało się utrzymać przy piłce.
O. Faul mi zajebali.
No nie, przecież to jest nieprzepisowe zatrzymanie tak obiecującego ataku. Kartka za to zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem. No i sędzia pokazuje jej teraz żółtą kartkę.
Słuszna decyzja, należała się kara.
Znakomicie. Alexia Putellas.
Pykło!
Wow, co za bramka!
2-0. Ładnie.
Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa.
Wyszło, kurde.
Już mecz wygrany jest praktycznie. Do zera.
Co za strzał! Ten wolej aż poderwał kibiców z miejsc. Ależ fantastyczne uderzenie, instynktowne ułożenie ciała i piłka zatrzepotała w siatce.
No. Już wygraliśmy ten mecz, być może nawet grupowy.
Na razie 2-0.
A zostanie tylko teraz wygrać kolejne dwa mecze.
Rodriguez. Koniec tej akcji.
Mi się cały czas jebie te przyciski. Sprintu jednocześnie tego i jednocześnie
Udane wejście, traci piłkę.
zmiany ludzi.
Bierze teraz na siebie ciężar gry. Mariona. No to pokazała klasę przy tej obronie. Teraz z rogu na 11 metr. I mamy bramkę.
O, pykło, 3-0.
Prowadzą teraz 3 golami. Tu chyba nic ich dzisiaj nie powstrzyma.
Zapracowałem na to. Bez kitu.
Znakomite dośrodkowanie na skraj szesnastki. Od tego się wszystko zaczęło. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
No. Już teraz wiem, że wygrałem, no bo kto taką przewagę nadrobi?
W tej chwili wynik brzmi 3-0.
Już tego się nadrobić nie da, chyba że ja bym nagle zaczął grać jak głupi.
Alvaro.
I tak mam przejebane.
Świetna interwencja. Odzyskanie piłki. A jednak woli zejść do środka.
O kurwa.
Ale ten obiecujący atak kończy się stratą.
Za bardzo się sędzia nakręca na mnie.
Venegas.
Myśli, że każdą zaraz sytuację zamienię w bramkę.
I to tyle z tej akcji.
Ja rozumiem, że ja się staram, jestem dobry, no ale nie wymagać ode mnie niemożliwego.
Rodriguez. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie.
A jo, ja myślałem, że tam ktoś stoi.
Piłka poza boiskiem.
Kurwa.
Out.
Ja myślałem, że tam ktoś stoi.
Alvaro.
Alvaro.
Granados. Rodriguez. Opłacił się ten wślizg. Odbiera piłkę.
O, najlepiej.
Do końca zostało już tylko 5 minut.
No.
No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry?
A! Nie dobiegłem, myślałem, że ja będę miał ten rzut.
Uwaga! Może strzelać! Co tu się dziś dzieje?
Wyszło 4-0.
Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
Ładnie, 4-0 wyszło.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
No. 4-0. To się nie mogło nie udać.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte.
No niby.
Pozostało już tylko 120 sekund.
Honorowy bym ci pozwolił strzelić niby, ale nie każdy, nikt nie pozwala nikomu strzelić.
No, dobra to była obrona.
Niby tak, wszystko takie niby.
Zdecydowała się na dalekie dogranie. Wybiła w porę, uspokaja grę.
O, najlepiej się rzucać jeszcze do mnie.
Robi się coraz groźniej. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną.
I tak nic nie zrobię już. Nie ma opcji, żeby oni to wyrównali. A tym bardziej, żeby strzelili.
Rozlega się ostatni gwizdek, więc już na pewno nikt im nie wydrze tego zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu Mistrzostw Świata. Jacku, powiedz proszę, co myślisz o dzisiejszej potyczce?
Dzisiaj zaprezentowały się naprawdę dobrze, więc ten wynik nie jest wielką niespodzianką. Były bardziej zdecydowane, a przede wszystkim skuteczniejsze.
Dobra, wiecie co, ja się z wami żegnam. I wracamy zaraz do ligi pierwszej chyba. Z racji tego, że... No, z racji tego, że... Jakby to ująć, skoro pad i tak przynajmniej na razie nie działa, no to pogramy w pierwszej lidze. Tam jest więcej roboty, ale i wyżej.
Czy zdoła trafić?
Tak więc dzięki za uwagę i do zobaczenia za chwilę. Na razie.